To jest plan, który obmyślałem przez piętnaście lat.
Noc w domu ekipy, lodówka, piwa, coś tam, dowód od fa, friz z wąsem i z brudką.
Noc w domu ekipy. Proszę chłopaki, zróbcie to no! Jestem waszym fanem, mam trzynaście lat, kocham was. Proszę, zróbcie to dla mnie.
Okej. Dobra. I tak nie mamy nic lepszego do roboty w sumie.
Bardzo dobrze, nie bez powodu wybrałem waszą trójkę.
Bartek, znany też jako Barteczek. Człowiek kameleon, potrafi się wtopić w każde tło. Daniel, postrzelony czternaście razy, ale ciągle żyje, wykorzystywany przez byłego pracodawcę, szuka zemsty. Karol, ten gość to zagadka. Legendy mówią, że jest niezniszczalny.
Friz wam otworzy bramę, wejdziecie na spokojnie. To jest jego pomysł, on o wszystkim wie. Lodówka. Co wyróżnia lodówkę, co? Pikanie. Jak jest za długo otwarta, pika. Musicie na to bardzo zwracać uwagę. Damian, yy, Krzysiek, znaczy Krzysiek, nie wiadomo gdzie jest jego pokój, nie wiadomo gdzie śpi, może w ogóle nie spać. Co by było omówienie ważnego planu bez makiety? Makieta domu ekipy.
To, to nie jest ten dom.
Nie, to,
To jest
To jest...
inna makieta.
W ogóle nawet nie przypomina.
To nieważne. Jest jeden mały problem. Pieniądze. Są bardzo ważne nam tej akcji, a nie mamy ich. Jak je zdobędziemy?
To się dobrze składa, bo Letyshops!
Najlepsza strona do oszczędzania pieniędzy, która oferuje
I już sponsorka pierwsza, PogChamp.
Sklepów.
Press R T V. Zarejestruj przygląd Shops.
No prosto.
A pieniądze, które zaoszczędziłeś, możesz wypłacić. Jeszcze raz, że cała akcja była dogadana z Frizem i tylko z Frizem. Reszta domowników nie miała zielonego pojęcia, że będziemy robili u nich nockę. On otworzył nam bramę i dał nam kod do drzwi, także nie próbujcie tego powtarzać na własną rękę.
Zaraz mamy dokonać skoku życia.
Możemy poczekać? O co ci chodzi, chłopie?
Boi się, boi napadu.
Nie boję się, tylko chcę, że to wyjdzie. chcę, żeby...
Największy skoki się boi.
Generalnie ktoś tam oglądał telewizję. Tam jest Krzychu. Musimy, jak wyjdziemy, tak, to ani słowa, ani kurwa słowa, jak lecisz. Dawaj, dawaj, jest, jest.
Ukrywamy się.
A Julka śliczne zdjęcie wstawiła? Co? Które? Ten moment, kiedy nie śledzisz profilu własnej dziewczyny. Let's see. Ocenimy, widzowie. Jest oceniane. Uwaga. Ocenka od jeden na dziesięć na czacie poproszę. No ładne, no. No mi się podoba. Ja nic nie mogę powiedzieć. Także dobra, daję lajka. No fajne, fajne zdjęcie, super. Dobra, oglądamy dalej.
Dziwny ten dom ekipy generalnie. Inaczej niż na filmach to wygląda. Generalnie jesteśmy pod basenem. W jakiejś kotłowni, czy nie wiem jak to nazwać. Jest pierwsza trzydzieści osiem. Kitramy się mniej więcej do drugiej w nocy, żeby już każdy poszedł spać, bo jak przychodziliśmy jeszcze u Krzycha, palił się telewizor.
Warto jeszcze dodać, że pomimo tego, że siedzimy pod basenem, to przyjęli nas lepiej niż w Teamie X.
Bardziej wam zobrazować, w jakich warunkach tu przebywamy. Ekipa zbiera patyki. Ja wiedziałem, że oni są jacyś inni. Ale żeby aż tak. Druga trzydzieści trzy. Druga trzydzieści trzy. Wychodzimy, idziemy. Co jest tak? Idziemy do pokoju Twitcha, tam gdzie robią live'y.
Światło w ogóle zapalone całą noc. Ich rachunki za prąd muszą być zajebiście ogromne. Co oglądamy? Noc w domu ekipy. <clears throat> I tak, Friz był oglądany już.
Patecki. Przepraszam.
Ale ta chata jest ogromna, ja pierdzielę.
Said they wanna see my house. I guess I said okay. It's a drag. It's a blast. It's a blast. It's a blast.
Usłyszeliśmy dziwny dźwięk, ale to chyba nikt z ekipy.
Lodówka. <clears throat> Pełna. Ty, to są pierwsi youtuberzy, którzy pełną lodówkę mają. PogChamp. <clears throat>
Otworzyliśmy lodówkę i zaczęła piszczeć. Najlepszy pomysł na świecie.
A to ten gościu.
Słyszałem jakieś kroki, coś takiego dziwnego. To to było, wychodzimy. Ale to minął. Ja nie zwariowało. Nie mów, że tego nie słyszałeś, Jezu. Skarpetki. dwa pięćdziesiąt. Dresy. pięć D. Wizerunek. dwa miliony.
Spokojnie, nie zostaliśmy jeszcze youtuberami, raperami.
Postanowiliśmy nagrać nutkę w domu ekipy, bo mają no, taką możliwość.
Grzech nie skorzystać.
Desperadosik tego.
Jezu Chryste, Karol. Cicha noc, święta noc, noc w domu ekipy. Jak nas znajdą, cały film będzie do cipu. Ej.
Kręcimy tutaj YouTube'a. Ta nocka nam się kurwa uda.
Trąba sobie chrapie. Daniel skacze na kanapie.
Ja pierdziel.
Bok. Robię do basenu skok, ej.
Ha, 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 ha. To nie Team X D, tylko ekipa. Dzwoni do mnie trąba bomba, mówi sprzedam kompa.
Halo, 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 trąba, jak to kurwa kompa?
No normalnie stary, sprzedam ci za dwie gitary, wow.
Gitary.
Na mieście niezła beczka, mhm.
Wszystkie drzwi otwierają dla Barteczka.
Daniel Garbarz na Instagramie.
Nie wyniosę tego sam. Musisz mi pomóc. Znalazłem schody. Idziemy na górę.
Ale cringe to, to miało być cringe.
O ja pier... Czekaj. Karol. Idziemy do baseniku. Po prostu się wykąpać. Czy ktoś tutaj ma pokój? Ja p***dolę. Nie ma kąpania. Koniec kąpania. Bartek zajebał w lustro.
<clears throat> Ja pierdzielę.
sto dziesięć procent. Panie Bartosz Podgórski, co pan czuł, gdy zajebał pan nogą w lustro tak głośno, że ja...
Bardzo, bardzo trudno to opisać ogólnie. Dobrze, że się nie spiło.
Dobrze, że się nie spiło. Wracamy do studia.
Nie mogę, naprawdę. Jak on tak
Put your hand in mine. Follow me, let me waste your time. Set up beat, do some stupid shit. Take a seat, let me waste your time. So so put your
Napełniamy paintballa gazem teraz, wzięliśmy paintballa. Ptaszki już sobie ćwierkają. Kurde, faja tutaj, czy ktoś nie ma otwartych okien przypadkiem? Zamknij mordę. Bo jakby ktoś miał otwarte okno, to boimy się, że usłyszą paintballa.
Każdy gra z każdym w marynarzyka. Jeśli przegra, dostaje momentalnie z paintballa.
Jaki ten Tomek jest ogromny, widzowie.
Także... Um, chcieliśmy zagrać, wiecie, w grę. Przegrywasz marynarzyka, dostajesz z paintballa i...
Nie jest takie proste,
nie takie proste. Nie takie łatwe, wiecie.
Gdzie broń trzeba zabezpieczyć, żeby nikomu nie stało się, żeby nie strzelić. Jest siódma rano dokładnie. Jestem wyczerpany. Tak mi się chce spać. Jestem tak zmęczony. A jeszcze tutaj jakiś kontencik by się porobiło. Zajebiście dobra zabawa. Za niedługo nastąpi pewne pierwsze przebudzenie, więc musimy być uważni. ósma trzydzieści pięć mamy najpóźniej stąd wyjść. Musimy w takim razie zaplanować ucieczkę.
Wejść możemy tędy. Albo tędy.
Ten film jest nowy jakiś? Oho. Kto to był? No i nie wiem, kto to był. Marta? To Marta czy Wersow?
Znaczy musimy generalnie zabić rurę, bo to była jedna osoba.
A bo Marcysia nie, no wszystkich wymieniają, zajebiście widzowie.
To była tylko chyba Marta. Ale zamknęła nam drzwi za nami. Tak, ale mi serce napierdala. O kurwa, ona tu jest. Tylko plecami. Gdzie wyjdziecie? Rura! Tak.
Mikro, nie, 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 nic nie mówiłem, tylko... To czerwone auto mnie zostawiło, zastanowiło. Co to jest, kogo to jest samochód? To jest, nie, to nie jest Mustang, to jest Chevrolet chyba, nie? Camaro. Wujasa? A sobie wujek Camaro kupił. O, pokczamp. A, wypożyczony. Mm.
Proszę. Ja pierdolę. Jezu, tak blisko nigdy nie byłem takiej adrenaliny, naprawdę.
Ja pierdolę. A czemu oni otworzyli bramę?
Nie wiem właśnie, nie mam pojęcia.
U, także jesteśmy już po akcji. Możliwe, że ktoś nas widział, bo nagle się brama otworzyła. Dziwna, podejrzana sprawa, ale adrenalinka była.
O, tak mi serce napierdala, że to jest szok, naprawdę, cały czas.
Ej, chyba się udało, kurwa.
Chyba tak, możliwe, bardzo możliwe. Tego w sensie może będzie słychać, bo jak nagrałem Martę, jak schodzi po schodach, to ona zaczęła iść praktycznie z bomby w naszą stronę, w sensie tak wiesz, tak zerkała jakby w tamtą stronę.
Kurwa.
Aha.
I szła, szła, Danielowi pokazuje cofaj, cofaj, cofaj i słyszę tylko, jak już po schodach schodzimy, że drzwi się zamykają za nami. I ona zamknęła nam drzwi.
Dobra, okazuje się, że brama jest na czujnik.
Na czujnik była brama.
I jak, i jak biegliśmy, to po prostu nas wyłapała.
To pomyliła nas z M dwa Krzycha i się otworzyła.
Tak szybko zapierdalaliśmy.
<laughs>
sto dziesięć procent, pamiętajcie o Letyshops,
Ja pierdzielę.
Najlepszy cashback.
najlepszy serwis cashback, mordo.
Jeszcze raz gorąco zachęcamy do rejestracji z naszego linku. Jest od razu na dole w opisie. Kupujcie i oszczędzajcie, po prostu. To tyle. Buźka.
I zasubskrybuj nasz kanał oraz
Bogaty.
Moc.